Od kilku dni trwają zmasowane ataki rakietowe Rosji na Ukrainę. Wczesnym rankiem 2 stycznia doszło do znaczącej eskalacji tego konfliktu. Rosja przeprowadziła rozległy atak powietrzny na różne ukraińskie miasta, w tym stolicę Kijów oraz północno-wschodnie miasto Charków. Ten atak był częścią serii uderzeń, które rozpoczęły się 29 grudnia, powodując śmierć co najmniej 5 cywilów i szeroko zakrojone zniszczenia. W Kijowie atak spowodował śmierć starszej kobiety oraz ranił 43 inne osoby. Siła uderzenia była na tyle duża, że uszkodzeniu uległ wysoki budynek mieszkalny. Podobnie w Charkowie zginęła 91-letnia kobieta, a 45 osób zostało rannych. Atak spowodował olbrzymie szkody materialne, wpływając na budynki mieszkalne i pojazdy. Uderzenia miały znaczący wpływ na infrastrukturę energetyczną w Kijowie, a uszkodzone zostały gazociągi. W kilku dzielnicach stolicy wystąpiły przerwy w dostawie prądu i wody. Prywatna firma energetyczna DTEK podjęła działania mające na celu przywrócenie zasilania, jednak przerwy w dostawach przypomniały o zeszłej zimie, kiedy to Rosja bombardowała infrastrukturę energetyczną Ukrainy, powodując częste przerwy w dostawie prądu i pogrążając miliony osób w ciemnościach i chłodzie. Rosyjskie działania nastąpiły po oświadczeniu prezydenta Władimira Putina, który zareagował na ukraiński atak powietrzny na rosyjskie miasto Biełgorod, twierdząc, że atak, w którym zginęło 25 cywilów, nie pozostanie bez odpowiedzi. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski potępił rosyjskie uderzenia, obiecując, że Rosja odpowie za każde odebrane życie. Ukraińska obrona powietrzna wspierana przez sojuszników zachodnich zdołała zestrzelić znaczną liczbę nadlatujących pocisków i dronów. Bez tego potencjalne straty mogły być jeszcze większe. Przypomnijmy, że wkrótce miną już 2 lata od początku inwazji Rosji na Ukrainę. Wojna nie wykazuje oznak zakończenia, a pomimo ukraińskiej kontrofensywy uruchomionej w połowie ubiegłego roku, linie frontu nie zmieniły się znacząco w ostatnich miesiącach. Najnowsza seria rosyjskich ataków powietrznych na ukraińskie miasta stanowi kontynuację eskalacji tego konfliktu z istotnymi ofiarami cywilnymi i zniszczeniami infrastruktury, które będą odtwarzane latami. A końca tej tragedii ani widu, ani słychu. Zapraszam Was do dzielenia się opinią na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam również do klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności i tak jak zawsze życzę Wam wszystkim wspaniałego dnia.